Miałam pierwszy raz przyjechać w maju, drugi raz miałam być w listopadzie, no ale w związku z tą pandemią wszystko się przedłużyło, tak. Ale cieszę się, że już w końcu tu jestem. Ja jestem tak na basenach, tutaj ćwiczenia, bo przede wszystkim mam kontuzję kolana, więc wszystko to jest skupione na kolanie.
Takich osób jak pani Mariola jest w uzdrowisku Cieplice więcej. 15 marca przyjęci zostali kuracjusze na leczenie narządów głosu i ruchu ze skierowań zusowskich. Wielu z nich miało obawy.
Pierwszy termin był dość szybko, ale żona bała się troszeczkę, bo ze względu na tę pandemię, która wybuchła i jakby troszeczkę chciała odłożyć w czasie i się udało. Te obostrzenia, które są, zachowujemy i żona zdecydowała, że jednak będzie korzystała.
Jest tu bezpiecznie, cały personel został zaszczepiony.
Każdy, kto przyjeżdża, musi mieć wykonany test. Na miejscu jest również badanie lekarskie, pielęgniarskie, ankieta epidemiologiczna. Mamy też testy antygenowe na wypadek takiej sytuacji, również my możemy zbadać. Także zachowujemy te wszystkie względy bezpieczeństwa.
W uzdrowisku Cieplice kuracjusze mają do dyspozycji ponad 100 zabiegów, w tym okłady borowinowe, wodę termalną, kinezyterapię czy inhalacje.
Mam basen, mam prądy, masaż i gimnastyka na sali.
Prowadzona jest tu także rehabilitacja pokowidowa, która trwa od 2 do 3 tygodni. Mimo że jest ona odpłatna, to cieszy się dużym zainteresowaniem.
Wzmacniamy tą odporność organizmu, która jest niezwykle ważna teraz w tym okresie, a jednocześnie te następstwa związane z przebyciem choroby COVID-19 w postaci problemów związanych z układem oddychania, z narządem ruchu, z krążeniem, tutaj po takim pobycie wyraźnie ulegają zmniejszeniu.
Wprowadzony od soboty lockdown zaniepokoił kuracjuszy komercyjnych.
Goście, którzy mieli przyjechać w najbliższym terminie, rozważają zmianę terminu. Oczywiście Uzdrowisko Cieplice jak najbardziej dopuszcza taką możliwość. Kuracjusz komercyjny może sobie zmienić termin pobytu na dowolny inny z realizacją do końca roku 2021.
Uzdrowisko Cieplice dysponuje 600 miejscami, z czego obecnie 100 jest zajętych. Jeśli obostrzenia epidemiczne nie zostaną zwiększone, to blisko 100 kuracjuszy przyjedzie tu 30 marca.